Witam. Kolejny dzień wykopków. Idziemy na miejsce. Troszeczkę tutaj wcześniej szukałem. Wczoraj. Było trochę fantów, ale zbytnio nic aż tak ciekawego. Musimy dojść tam troszeczkę w taki starszy bardziej las. Co prawda tu też był starszy las powycinany i widzicie jak, że są nowe posadzone sadzonki z tą siatką. Ale idziemy. Dziś bardzo jest ciepło. Ciepło, kurna. Na jutro prawdopodobnie będą deszcze, burze. No to dziś po akurat po obiadku trzeba zacząć coś działać, bo jutro będzie przerwa. Jutro się nie, na pewno nic nie, nie da wypaść. Ok, do zobaczenia na miejscu. No tu już troszeczkę obchodziłem w tym miejscu. A akurat to właśnie wypadło troszeczkę łusek. Parę naboi z pepeszy. Nie tylko. No dobra, za chwilkę dojdziemy na miejsce. Jak widzicie, za ten obrys tutaj jest tej drogi. Tutaj właśnie tą drogę leśną kopałem. Trochę tam wyszło fantów, ale zbytnio nieciekawie. Ok, chcę zobaczyć tutaj też ten lasek. W razie czego pójdziemy prosto dalej. Ok, do pierwszego dołka na razie. Ok, mamy sygnalik pod takim dębem. dwadzieścia cztery jest sygnał, zaraz wam pokażę, jeszcze nic nie kopnięte, nie wiadomo. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, stały sygnał głęboko, ale jest coś mocnego. Ok, za chwilę wam coś pokażę, jeżeli będzie fajnego. Ok, kopnięte jest w tej bryłce. Pinpointer w ruch. Czy to coś jest tu na wierzchu, czy... O, jest coś w środku. Ale co? To się okaże. Chyba już wy... Chyba wygrzebałem. Jest tu sygnał gdzieś. Ale co to jest? Mhm. Pocisk naboju. O, tak jak widzicie. Do następnego. Ok, wykopana kolejna dziurka. Mamy coś tu. W tej górce.
Coś, coś jest. Sygnał trzydzieści siedem. Ale lokalizacja. Trzeba zlokalizować to bardziej. Bo nie widzę. Nie wiem, albo to miałem. Coś tu chyba było. Chyba już odrzucone. O! Kuleczka. Kuleczka ołowiana. No taki fancik. Ok, wykopałem tutaj dołek dwadzieścia siedem. Dosyć głęboko. Ciężko było zlokalizować, że to naprawdę jest jakiś sygnał. Ale już mamy wykopane. Wykopane jest tu dziur w tym górce. Jest coś. Jak wykopałem, to był ostry sygnał. Podejrzewam, że może kulka ołowiana albo, albo czubek. O, czubek. E, pocisk. Pocisk, bo tutaj niedaleko znów trafiłem też podobny. Na razie. Dołek niedaleko dwadzieścia pięć I D. Myślę, że znowu będziemy mieli czubek. Czubek naboju. Ale zaraz sprawdzimy. Pinpointerka włączę. Ech. Jest sygnał. Blisko. Oczywiście. Kolejny. Dobra, nie traćmy czasu, lecimy dalej. Mamy sygnałik trzy, trzy pięć na pięć siedem. Jest przemienny. Za chwilkę jak pokażę, wykopię, to pokażę. Ok, kopnąłem to. Wygląda na to, że są chyba dwa sygnały. Bardzo mocne. To to jest. Hmm, hmm, hmm.
Kawałek żelastwa pewnie. Pewnie kawałek żelastwa. Jak będzie coś ciekawego, oczyszczę. Dam do miniaturce. Hejka. Kolejny dołek. Ja oczywiście się spodziewałem tego. Inny rodzaj tylko pocisku od, od naboja. Ale to wczoraj chyba też te same parę tak padło. Nie za głęboko, dwadzieścia centymetrów. Takie coś leży. Dobra, do kolekcji i do następnego. A oto niespodzianka, coś innego. Też militaria. Ale tak widzicie. O. To jest końcówka. Oczywiście. Tak to wygląda. Wielkość widzicie, to jest takie piętnaście centymetrów długości. Końcóweczka blaszana. Teraz już wiem od czego. Czasami blaszki takie znajduję po rozerwaniu. To jest zapalnik. To jest kawałeczek bombki dalej. Możliwe, że szrapnel. Może, nie jestem pewien. Ale coś takiego. Pierwsza monetka w tym lesie, na nowych tych stanowiskach. Nokta Legend daje radę. Jakieś szmaty, coś takiego, ale był znaczek, że coś tu jest. Nie wiem jeszcze jaka to jest moneta, bo dopiero tylko co patrzę dla was, co to jest. Czy to jest coś ciekawego? To jest polska, no, widać, że groszówka jakaś. Ale czy to stare? Hmm, dziesięć groszy. Chyba, może nawet w tych ubraniach była. Nie mogę rozczytać, ee, jaki to jest rocznik. Hmm, troszkę zabrudzona. Ok, jeżeli będzie coś ciekawe, wstawię filmik. Hejka, na razie. No, męczymy legendą leśną drogę. Tak jak widać, lekki, lekki jest obrys. Dojdziemy tam, możliwe, że w prawo albo w lewo. Powoli będziemy się wracać z powrotem w stronę już auta, bo już jest troszeczkę późno. Eee, wykopki powiedzmy jako takie, jak na razie. Trochę jest fantów, ale to pokażę na samym końcu.
No i się trafiła monetka, oczywiście trochę starsza. Nasze pierwsze dwa grosze, jak widzicie. trzydzieści dwa I D mi było. Myślałem, że to jakiś tam e, czubek naboja e, albo ołów bardziej, a to patrzcie, niespodzianka. E, nie wiem, który to rocznik będzie. E, słabo to widać. Mm, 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 dwudziesty chyba trzeci, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, jak się nie mylę. O, fajnie. To do następnego. Po raz kolejny któryś tam dołek w nowym lesie, jak się okazało. I trafiliśmy dwadzieścia groszy. dwadzieścia polskie groszy. tysiąc dziewięćset dwudziesty chyba trzeci albo czwarty. Hej. Okej, kochani, na dzisiaj to już koniec. Koniec wykopków. Starczy chodzenia. Zobaczcie, ile tu śmieci. Parę tam żelastwa jeszcze mam w plecaku. Sporo militarek widzicie jak. Eee, tu jest dziesięć groszy polskie, dwa grosze polskie i, i, i jak się nie mylę, dwa grosze jeszcze przedwojenne, tak jak wam pokażę. O, takie coś. No, no widzicie, trochę chodzenia, a no takie skarby się trafiły. Czasami tak jest, ale nie można marudzić. Do następnego, cześć.